Anton Czechow. Potwarz. Nauczyciel kaligrafii Sergiusz Kapitonycz Achiniejew wyprawiał wesele swej córce, którą wydawał za nauczyciela historii i geografii Iwana Piotrowicza Łoszadzinych. Bawiono się ochoczo. Wszystko szło jak po maśle. W salonie śpiewano, grano, tańczono. Po pokojach biegali jak opętani, wypożyczeni w klubie lokaje w czarnych frakach i białych zabrudzonych krawatach. Panowała wrzawa i gwar. Nauczyciel matematyki Tarantułow, Francuz Padekła i młodszy rewizor Izby Kontroli Mzda, siedząc koło siebie na sofie, opowiadali gościom wypadki, jak to składano w grobie żywych ludzi, śpiesząc się i przerywając sobie wzajemnie, ponadto zaś wypowiadali swoje opinie o spirytyzmie. Żaden z nich nie wierzył w spirytyzm, ale wszyscy się zgadzali, że istnieją na świecie rzeczy, których nigdy nie zgłębi rozum ludzki. W drugim pokoju nauczyciel literatury Dodonski tłumaczył gościom, w jakich razach żołnierz stojący na warcie ma prawo strzelać do przechodniów. Rozmowy, jak widać, były straszne, lecz przyjemne. Przez okna z podwórza zaglądali ludzie, nie mający prawa wejść do środka ze względu na swą sytuację społeczną. Punktualnie o północy gospodarz klasowy Achinejew poszedł do kuchni przekonać się, czy wszystko już gotowe do kolacji. Kuchnia od podłogi do sufitu zapełniona była dymem, z którym mieszały się wonie pieczonych gęsi i kaczek oraz wiele innych. Na dwóch stołach rozstawione porozkładane były w artystycznym nieładzie różne zakąski i napoje. Przy stołach krzątała się kucharka Marfa, czerwona baba z podwójnym brzuchem. Pokaż no mi jesiotra, powiedział Achiniejew, zacierając ręce i oblizując się. Co za zapach, co za miazmat. Chciałoby się całą kuchnię zjeść. No pokaż, że jesiotra. Marfa zbliżyła się do jednej z ławek i ostrożnie uniosła zatłuszczony arkusz gazety. Pod tym arkuszem na ogromnym półmisku leżał jesiotr w galarecie, upstrzony kaparami, oliwkami i marchewką. Achiniejew spojrzał na jesiotra i osłupiał z zachwytu. Twarz mu się rozjaśniła, oczy zaiskrzyły. Nachylił się i wydał wargami dźwięk nieposmarowanego koła. Postawszy chwilkę, strzepnął palcami i jeszcze raz cmoknął wargami. Ba! Dźwięk płomiennego pocałunku! A z kim się tak całujesz, Marfo? Odezwał się głos z sąsiedniego pokoju i we drzwiach ukazała się strzyżona głowa pomocnika gospodarza klasowego Wańkina. Z kim to? A, bardzo przyjemnie. Z Sergiuszem Kapitonyczem. Dobry starzec, nie ma co mówić. Z płcią nadobną tete-a-tete.
Ja się wcale nie całuję, zmieszał się Achiniejew. Kto ci to powiedział, durniu? Ja tylko tego, wargami cmoknąłem z zadowolenia na widok ryby. Gadaj zdrów! Uśmiechnięta twarz Wańkina zniknęła za drzwiami. Achiniejew zarumienił się. Licho wie, co takiego, pomyślał sobie. Pójdzie teraz gałgan, będzie opowiadał i naplotkuje. Przed całym miastem mnie skompromituje, bydle. Achiniejew nieśmiało wsunął się do salonu i zerknął w bok, gdzie Wańkin. Wańkin stał koło fortepianu i przybrawszy zuchowatą pozę, szeptał coś do ucha śmiejącej się krewnej inspektora. To o mnie, pomyślał Achiniejew. O mnie. Niech go szlag trafi. A ona wierzy. Śmieje się. Boże drogi. Nie można tego tak zostawić. Nie. Trzeba tak zrobić, żeby mu nie wierzyli. Pomówię z nimi wszystkimi. I jego jeszcze na dudka wystrychnę. Achiniejew podrapał się w głowę i wciąż zażenowany zbliżył się do Padekła. Byłem co dopiero w kuchni, żeby wydać dyspozycję co do kolacji, powiedział Francuzowi. Ja wiem, że pan lubi ryby, a mam, panie drogi, jesiotra, palce lizać. Ze dwa arszyny. <laughs> Ale a propos, o mało nie zapomniałem, z tym jesiotrem to prawdziwa anegdota. Wchodzę do kuchni, chcę obejrzeć potrawy, patrzę na jesiotra i z zadowolenia, że to sztuka pikantna, cmok wargami. A w tej właśnie chwili nagle wchodzi ten dureń Wańkin i ha, ha, mówi, a całujecie się tu z Marfą kucharką. <laughs> Też wymyślił osioł. Obskurna baba, a on całować się. Dziwak. Kto dziwak? Spytał Tarantułow, zbliżywszy się. To ten Wańkin. Wchodzę do kuchni i opowiedział o Wańkinie. Rozśmieszył mnie ten dureń. Moim zdaniem zaś przyjemniej byłoby pocałować się z mopsem niż z Marfą, dodał. Obejrzał się i ujrzał za sobą Mzdę. My o Wańkinie, powiedział mu. To dopiero dziwak. Wchodzi do kuchni, zobaczył mnie razem z Marfą i zaczyna różne żarciki stroić. Czemu się całujecie, powiada. Po pijanemu widać tak mu się zdawało. Ale ja mówię, prędzej z Indorem się pocałuję niż z Marfą. Że ja mam żonę, powiadam, durniu ty jeden. Rozśmieszył mnie. Kto pana rozśmieszył? Zagadnął pop, nauczyciel religii. Wańkin! Stoję sobie, widzi pan, w kuchni i patrzę na jesiotra i tak dalej. Nie minęło i pół godziny, a już wszyscy goście wiedzieli o historii z jesiotrem i Wańkinem.
Niech im sobie teraz opowiada, myślał Achiniejew. Niech. On zacznie opowiadać, a każdy mu zaraz powie: przestań, durniu, pleść głupstwa. Wiemy wszystko. I Achiniejew uspokoił się do tego stopnia, że wypił 4 kieliszki nad miarę. Odprowadziwszy po kolacji państwa młodych do sypialni, udał się do siebie i zasnął, jak niewinne dziecię. Nazajutrz zaś już nie pamiętał o historii z jesiotrem. Lecz niestety, człowiek strzela, a Bóg kulę nosi. Złe języki zrobiły swoje i Achiniejewowi nie pomogły jego zabiegi. Akurat w tydzień później, w środę, po trzeciej lekcji, gdy Achiniejew stał w pokoju nauczycielskim i rozprawiał o występnych nałogach ucznia Wysiekina, zbliżył się do niego dyrektor i odwołał go na bok. Mam parę słów do pana Sergiuszu Kapitonyczu, rzekł do niego. Przepraszam, to nie moja sprawa. Muszę jednak dać do zrozumienia mój obowiązek. Widzi pan, kursują pogłoski, że pan żyje z tą kucharką. To nie moja sprawa, ale niech pan sobie z nią żyje, jak pan chce, tylko prosiłbym nie tak otwarcie. Ja pana proszę, nie zapominaj pan, że jesteś pedagogiem. Achiniejewowi zrobiło się zimno i mdło. Jak pokąsany przez rój pszczół i oblany wrzątkiem poszedł do domu. Szedł i zdawało mu się, że całe miasto patrzy na niego jak na zhańbionego. W domu oczekiwało go nowe nieszczęście. Czemu nic nie żresz? Spytała go żona podczas obiadu. Nad czymś się zamyśliłeś? O amorach myślisz? Za Marfuszą się zatęskniłeś? O wszystkim wiem, ty bisurmanie. Dobrzy ludzie otworzyli mi oczy. Uch, barbarzyńco! I bęc go po twarzy. Wstał od stołu i nie czując ziemi pod nogami, bez czapki i płaszcza, powlókł się do Wańkina. Zastał go w domu. Podlec z ciebie! Zwrócił się Achiniejew do Wańkina. Za coś mnie przed całym światem błotem obrzucił. Dlaczegoś o mnie potwarz rozsiewał. Jaką potwarz? Co się panu przyśniło? A kto naplotkował, że ja się z Marfą całuję? Powiesz, że to nie ty? Nie ty, zbrodniarzu? Wańkin drgnął i zadygotał wszystkimi fibrami na swej pomiętej twarzy. Wzniósł oczy ku obrazowi i przemówił. Niech mnie Bóg skaże. Niech mi oczy wypłyną, niech zdechnę, jeżeli chociaż słowo o panu mówiłem. Niech mnie wszystkie cholery za mało. Szczerość Wańkina nie ulegała wątpliwości. Jasnym było, że to nie on naplotkował.
Lecz kto? Kto? Zamyślił się Achiniejew, przebiegając w pamięci wszystkich swoich znajomych i bijąc się w piersi. Któż wreszcie? Kto? I my spytamy czytelnika.